Na dzisiejszej lekcji omówimy szczegółowo wyrównywanie elementów w Illustratorze. Jedną z ważniejszych operacji, które wykonujemy, to jest wyrównać jeden element względem drugiego. No to przyjrzyjmy się. Mamy tutaj cztery kwadraty w czterech różnych kolorach i będziemy starali się idealnie wyrównać te obiekty względem siebie. Ale zanim do tego przystąpię, ustawmy pewne warunki. Przede wszystkim chcę mieć włączone inteligentne linie pomocnicze, czyli sprawdzam widok, mam inteligentne linie pomocnicze włączone. Pamiętamy, to jest klawisz Ctrl U. Następnie nie chcę, żeby na tych obiektach znajdowała się obwiednia, czyli te punkty kontrolne służące do transformacji. Dlaczego? To wyjaśnimy sobie w dalszej części lekcji. No więc wyłączam sobie te punkty kontrolne. My już wiemy, że jest to Shift Ctrl B, ukryj obwiednię. Tak? No i teraz nasze elementy tutaj nie mają obwiedni, składają się tylko i wyłącznie z kotwicy. No więc pierwsze wykorzystanie inteligentnych linii pomocniczych. Zaznaczam sobie czerwony kwadrat, dosuwam do zielonego i zobaczcie, pokazują mi się takie linie pomocnicze, które starają się wymusić ustawienie moich obiektów. Dosuwam i zostanie przyciągnięty obiekt. Prosta rzecz, oczywiście, tylko pod warunkiem, że nie ma zbyt dużo elementów dookoła. Bo jakbyśmy mieli naprawdę dużo elementów, to wtedy te linie pomocnicze będą się starały wyrównać nam obiekty względem siebie, na które znajdują się pod spodem, gdzieś u góry. No, jest to dość skomplikowane. Drugi sposób do dosuwania tych obiektów, to dosuńmy teraz ten pomarańczowy kwadrat, żeby znajdował się równo z tymi naszymi dwoma. Wybieram sobie czarną strzałkę, zaznaczam kotwicę, widzicie tu taki napis kotwica, łapię za tą kotwicę, lewy klawisz myszy trzymam, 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 jadę i teraz zobaczcie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, w momencie, kiedy zostanie przyciągnięta, ten element zostanie przyciągnięty, biała strzałka powstaje, czyli czarna strzałka zamienia się na białą. Jeszcze raz, zobaczcie, dosuwam, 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 o. I to jest ten moment, kiedy jest idealnie dosunięty obiekt. A o co chodziło mi z tym obwiednią? No to teraz włączmy sobie to obwiednie, czyli widok pokaż obwiednie i zobaczcie, jeżeli bym próbował teraz, tu nie mam kotwicy, mam taki biały kwadratek, to są tak obwiedni, które mówią nam o tym, jak zmienić możemy dany obiekt. No więc jeżeli teraz bym złapał za ten biały kwadracik, to zamiast przesuwania mam powiększanie, pomniejszanie, skalowanie tego naszego obiektu. A ja tego nie chciałem, Ctrl Z, czyli jeszcze raz, ukrywam sobie tą naszą obwiednię, powstają mi same kotwice, czarna strzałka, łapię za ten tutaj naszą kotwicę, a może jeszcze zobaczcie, nawet jeżeli będą wyłączone inteligentne linie pomocnicze, to będzie działało, wyłączę je, złapię sobie za naszą kotwicę, dosuwam, dosuwam, dosuwam. Jak się pokazuje biała, no to wtedy mam gotowe przyciąganie elementów. I w ten sposób dosunęliśmy idealnie cztery kwadraty do siebie. Teraz wykonajmy wyrównanie, wykorzystując panel wyrównania. Panel wyrównania znajduje się w oknie wyrównania. Otrzymujemy znane nam okienko wyrównania obiektu. Przede wszystkim, żeby obiekty wyrównać, należy je zaznaczyć, czyli zaznaczam sobie te cztery kwadraty. Panel wyrównania i panel który otrzymujemy we właściwościach, jest identyczny. Tak, tylko może należy go tutaj rozwinąć. No ale my będziemy pracowali na panelu wyrównania. Pierwszym elementem, który wyrównamy, to jest wyrównanie na przykład do lewej. Pytanie jest teraz, względem którego obiektu zostanie wyrównane. Zobaczcie, klikam do lewej, wracam, czyli wyrównuję względem skrajnego lewego elementu. Ponieważ ten element znajduje się najbardziej, jest wysunięty na lewo, więc wyrównało go do tego elementu. No to teraz sprawdźmy, jak będzie z wyrównaniem do prawej. Domyślacie się, że to jest najbardziej skrajnie wysunięty obiekt w prawo, no więc klikam sobie w prawo i mam wyrównanie do prawej. No, Ctrl Z, cofam. No to w takim razie jak będzie wyrównanie do środka? Nie wiemy. Tutaj jest uśrednione. Nie ma, że względem który jest bardziej w środku, bo to nie wiemy. Także wyrównanie tu odbywa się losowo. Jeżeli chcemy wyrównać elementy względem konkretnego kwadratu, na przykład względem tego, czyli zaznaczam wszystkie obiekty, klikam jeszcze raz w obiekt, tak zwany obiekt kluczowy. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, w tym momencie pokazało się takie okienko. Jak było wcześniej, wróćmy, zaznaczam, proszę zwrócić uwagę, tu mam okienko aktywne, wyrównaj do zaznaczenia. Z chwilą, kiedy kliknę w ten obiekt, pokazuje się taki kwadracik z kluczem, czyli tak zwany obiekt kluczowy, czyli obiekt, do którego będzie następowało wyrównanie. No to wyrównajmy, zobaczmy, nie zmienił swojego położenia ten obiekt, natomiast wszystkie inne wyrównały się do tego obiektu. Jeżeli Ctrl Z, wybrałbym sobie znowu wszystkie te cztery elementy i obiektem kluczowym zaznaczyłbym ten obiekt i na przykład wyrównał do góry, no to otrzymałbym w ten sposób taki kształt. No nie jest to zbyt ciekawe, ale tak też można by było zrobić. To jest jedna rzecz. Zobaczmy, mamy jeszcze w takim razie trzecią ikonkę, wyrównanie do obszaru roboczego. Obszarem roboczym jest tutaj ta nasza biała kartka. Jeżeli włączymy sobie to wyrównanie i teraz mamy zaznaczone cztery obiekty i damy do lewej, jak się domyślacie, będzie chodziło do wyrównania do krawędzi lewej. Jak dam do prawej, to do krawędzi prawej. Jak dam do środka, no to oczywiście w środku. Jak do góry, to wszystkie elementy trafią w to jedno miejsce. Tak? Może Ctrl Z, Ctrl Z, tak żeby było troszkę pod kątem. I teraz zaznaczam wszystkie obiekty do krawędzi, do góry. I mam w ten sposób ustawione. Kolejnym elementem, który tutaj mamy w tym oknie wyrównania, to są rozmieć obiekty. Obiekty, czyli będzie dystrybuowanie obiektów w różnych odległościach od siebie. I zaznaczone mam tutaj cztery obiekty.
Wybierzmy sobie, że środki ich mają być równo rozstawione i zobaczcie, te wszystkie odległości są względem siebie równo rozstawione, ale równocześnie rozstawione są względem naszego tutaj obszaru roboczego. Wróćmy, Ctrl Z. Jeżeli wyłączymy względem wskazanych obiektów, czyli jeszcze raz i teraz wyrównam, no to wyrównanie, ponieważ te obiekty są równo, nic tutaj się nie zadziałało, może przesunę w ten sposób, o, zaznaczę jeszcze raz i wyrównaj, i obiekty się wyrównują. Co do wyrównania obiektów względem siebie, zrobimy sobie na to jeszcze oddzielną lekcję. No i teraz przejdźmy do ćwiczenia. Wykonamy sobie na podstawie tej wiedzy, co do tej pory otrzymaliście, wykonamy sobie szachownicę, porozstawiamy pionki. No to zabierzmy się do pracy. Zapraszam na lekcję wykonania szachownicy.